Czy wiecie, o czym w Nowym Jorku zapominamy najczęściej? O tym, że mamy tutaj plażę. Dzisiaj jest Labor Day, 6 września. Zabieram Was dzisiaj ze sobą na plażę. Zaczynamy. W Nowym Jorku mamy kilka plaż publicznych, które otwarte są przez całe lato. Od maja, od święta Memorial Day, przez całe wakacje, aż do początku września, kiedy zamykane są w okolicach weekendu z okazji święta Labor Day, czyli z okazji święta pracy. To, że plaże są zamknięte, oznacza tylko, że nie wolno wchodzić do wody, nie wolno pływać. Jest to prawo w Nowym Jorku, które obowiązuje właśnie poza sezonem, a także kiedy nie mamy na straży ratownika. Plaża wygląda naprawdę fajnie, jest całkiem czysto. Piasek przypomina mi się troszkę nasze plaże nad Bałtykiem. Natomiast temperatura wody 22 stopnie Celsjusza. Za mną w tle widzicie plażę na Coney Island. To jest jedna dzielnica dalej, bardzo bliziutko stąd. Natomiast tutaj, gdzie jesteśmy teraz, to jest rosyjska dzielnica. Udało nam się stanąć tutaj w restauracji na plaży, na pierogi i na chłodnik, także jedzenie było naprawdę bardzo dobre. No i zaraz będziemy kierować się dalej. Tak jak Wam wspomniałam, Brighton Beach znajduje się w rosyjskiej dzielnicy na Brooklynie. Panuje tutaj bardzo spokojny klimat. Jak widzicie, mamy tutaj promenadę, wzdłuż której znajduje się kilka restauracji. Możemy usiąść, zjeść na zewnątrz i mieć fantastyczny widok na plażę i na wodę. No i kilka kroków stąd znajduje się Coney Island, jedna z najbardziej popularnych turystycznych atrakcji w Nowym Jorku. Udało nam się w końcu dotrzeć do Coney Island. Jest tutaj zdecydowanie dużo więcej ludzi, dużo więcej się tutaj dzieje. Według mnie bardzo turystyczne miejsce. Również szliśmy tutaj wzdłuż brzegu wody, plażą, także...
Jest dużo więcej turystów, dużo się tutaj dzieje, ponieważ mamy wesołe miasteczko. Tutaj za mną możecie zobaczyć słynne miejsce Nathan's Hot Dogs. Tutaj też mają coroczny konkurs, kto zje więcej hot dogów. Ogólne wrażenia z Coney Island. Jeżeli nigdy nie byliście, wpadnijcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Ale jeżeli cenicie sobie raczej spokój, chcecie poleżeć na plaży, odpocząć, polecam Wam Brighton Beach.